Zawsze najlepszy, ale, ale to, to były, to były ważne postacie dla tej drużyny. To, to wydaje mi się, że no na pewno gwiazdą to jest, jest Piri i to chyba nie ulega dyskusji. Ważnym zawodnikiem dla nas, który, zobaczcie, no, pierwsza bramka na Stadionie Króla, bramka dająca awans, czyli, czyli, czyli Kowal. No i ja mam sentyment zawsze do, do wychowanków, czyli, czyli Adaś Marciniak, który no, w momencie, kiedy, kiedy wszedł do składu, tego miejsca nie oddał, wykluczenie tylko w jednym meczu ze względu na kartki. I jako kiedyś namówicie na, na szczerą rozmowę, to, to się okazuje, że, że, że można też zmienić się w, w tym wieku, w którym on się zmienił i, i zobaczył, że, że można jeszcze lepiej funkcjonować niż, niż dotychczas. I, i chwała mu, chwała mu za to. I to, to, była, to był ważny zawodnik dla, dla Ł K S-u.
To znaczy ja miałem przyjemność stać obok Adama Marciniaka na galerze na tym meczu z Wisłą Kraków i było widać, jak on przeżywa z boku ten mecz i widać, ile dla niego ten klub znaczy w momencie, kiedy filmik motywacyjny z jego ust był prezentowany na telebimach, więc no, można tutaj powiedzieć, że naprawdę to jest zawodnik, który żyje całym sobą tym klubem.
No tak, to nic dodać nic ująć. Tak jak powiedziałem, ja mam sentyment zawsze do, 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 do wychowanków tego klubu i, i to, to jest bez wątpienia pozytywna, pozytywna postać w szatni, ale i również na boisku.
Ma- Mamy jeszcze dwie osoby chętne do zadania pytania, to zróbmy tak, że najpierw Paweł, później Bartosz i ja jeszcze zadam ostatnie pytanie, które dostałem na priv i myślę, że będziemy kończyć, bo tam mniej więcej równo dwie godziny nam zajmie taka rozmowa. Także Paweł, prosimy, prosimy do, do mikrofonu.
Dobrze, prezesie, mimo tej godziny dosyć późnej takie pytanie, może trochę takie już lekko prowokujące, ale jak bardzo bolał pan poziom komentarza polsatowskiego, głównie chodzi mi tu o pana Fetka. To jest taka część, pierwsza część pytania i druga, co się zdarzyło, że gdzieś mniej więcej w połowie sezonu ten pan przestał nas komentować?
<laughs> Wydaje mi się, że każda organizacja dąży do tego, żeby być lepszą i, i ja nie ukrywam, że bardzo cenię sobie kontakt z telewizją Polsat i z panem dyrektorem Kmitą i bardzo cenię sobie z, z dziennikarzy tej telewizji, czy, czy Bożydara Iwanowa, czy, czy Przemka Iwańczyka, bo, bo oni jak komentują, tego doświadczaliście, to jest to pełen profesjonalizm i obojętnie jaką drużynę komentują. Bo nie ukrywajmy, no, z, z, to trzeba się po prostu do tej roboty przygotować i, i z, łatwiej jest pewnie komentować i przygotować się do, do meczów Ligi Mistrzów, a trudniej do, do bojów pierwszoligowych. Nic nie ujmując tym zawodnikom, ale wielu z nich to jest, to jest dla nich początek, początek kariery i, i no nie mają jakiejś historii na boiskach, wielkiej historii na boiskach piłkarskich. I to od razu widać, jeśli, jeśli dziennikarz się do tego nie przygotuje, to, no to wygląda to tak, jak wygląda po prostu. Natomiast no, ja patrzę na, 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 na to, to profesjonalne podejście ze strony telewizji Polsat i tak jak powiedziałem, wymieniłem pana, pana Iwańczyka, pana Iwanowa. Wydaje mi się, że tutaj duża, duża klasa z ich strony i e, zawsze, zawsze byli w pełni profesjonalni.
Dziękujemy za odpowiedź. Bartosz, zapraszamy do dyskusji.
Panie Tomku, ja już nie mam żadnego pytania, ale mam takie życzenie i yy, aby ten mecz z Odrą za, ty, za tydzień był, nie był takim meczem jak z Flotą Świnoujście czy z Lechem Poznań w mistrzowskim sezonie, żeby to był jednak mecz, który po prostu wygramy i będziemy mogli świętować zwycięstwo i ten awans po prostu, żeby niczym nie było to zakłócone. Dziękuję bardzo. Dobranoc.
Dobranoc. Tego sobie życzmy po prostu wszyscy tutaj, jak jesteśmy, żeby to właśnie był taki mecz. Eee, ja mam nadzieję, że, że, że tej motywacji chłopakom nie zabraknie i, eee, i, i to, co Mokry mówił ostatnio, że jesteśmy piekielnie mocni, mocni przy Aleja Unii, no to, to potwierdzam.
To ja jeszcze mam py- ostatnie pytanie, które dostałem od Bartosza na priv. Jak będzie wyglądać sytuacja Janka Kuźmy, który jest wypożyczony do Górnika Polkowice? Czy w grę wchodzi kolejne wypożyczenie, czy jeszcze to będzie zosta- jeszcze to zostanie ustalone z samym zawodnikiem po jego powrocie z wypożyczenia?
Znaczy czekamy na, na Janka, na, na z, jego powrót i, i o tym, jak dalej będziemy współpracować, to yy, pozwólcie, że tutaj sztab i dyrektor <clears throat> sportowy najpierw poinformują Janka i, i, i jemu się należy yy, jakby pierwszeństwo w tej, w tej informacji.
Piknik jeszcze do nas dołączył, więc Piknik, pytanie na szybko, bo kończymy za chwilę.
Dobrze, słychać mnie?
Oczywiście.
Super. Ostatnie pytanie, może ja zacząłem <laughs> pytaniem, to uda mi się dzisiaj jeszcze zakończyć. Takie luźne pytanie.
Przepraszam, ale nie słyszę pytania.
Panie...
Okej, mamy Piknik problem, więc powiedz pytanie.
Jasne, jasne, przekaż, pewnie. Czy, czy pan prezes ma zamiar no, częściej tak z nami się łączyć? Czy to raz na sezon, czy, czy jest przewidywane jakieś częstsze, są przewidywane jakieś częstsze takie spotkania z kibicami przez Twittera?
Okej, panie Tomaszu, Piknik zadaje pytanie, czy pan prezes ma, to jest jednorazowy występ u nas na pokoju, czy będziemy się w miarę częściej łączyć, czy to będzie raz na pół rundy, raz na sezon, czy uda się częściej porozmawiać po prostu o Ł K S-ie z, ze zwykłymi kibicami, którzy bacznie obserwują poczynania naszego klubu.
Ha, no to, to ja uważam, że, że, że oczywiście informacje są wam potrzebne. Natomiast nie ukrywam, że, że wolałbym, żeby te spotkania były no, niedużą częstotliwością, no, maksymalnie raz na, raz na rundę, właśnie coś, co, co podsumowuje jakiś, jakiś okres. To po pierwsze, a po drugie, no ja też do końca nie wiem, jaka będzie moja, moja rola, jak, jak dojdziemy do porozumienia. Z, i to się wtedy, to się wtedy odpowiednio zdefiniuje i, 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 i tyle. Będzie mi łatwiej jakiekolwiek wtedy deklaracje składać.
Panie Tomaszu, no niezależnie od tego, jaka będzie pana rola, sam pan zauważył i powiedział, że jest ŁKS-iakiem, więc każdy kibic L K S-u jest u nas mile widziany, więc zapraszam.
A to, ale może ja będę zadawał pytania wtedy. <laughs>
Oczywiście, mogą, możemy się wtedy odwrócić rolami.
No, no, że ja będę tym jednym z tych, którzy będą zadawać pytania.
Sprawa jest taka, że jest pan zawsze mile widziany u nas na pokoju i myślę, że wiele osób docenia też to, czy, czy pan wpadł na pokój, czy dyrektor, dyrektor sportowy Janusz Dziedzic też już był u nas dwa razy. Społeczność twitterowa to bardzo docenia i to jest też taki monolit, który tworzymy wszyscy razem tutaj. Także wielkie podziękowania, że udało się pana namówić na spotkanie.
No, bardzo dziękuję za to zaproszenie. Z, mam nadzieję, że na tyle, na ile mogłem na niektóre rzeczy konkretnie odpowiedzieć, to, to te odpowiedzi usłyszeliście. Macie pełną świadomość, jak, jak funkcjonuje klub piłkarski, o niektórych rzeczach, przede wszystkim o, o transferach, odejściach, et cetera. Nie mówi się wcześniej, zanim się to nie, nie po prostu nie zmaterializuje. Dlatego o tym, o tym mówić nie, nie mogłem. No i co? No i do zobaczenia trzeciego, abyśmy Podnieśli trzy punkty, przypieczętowali awans i tego trzeciego czerwca dobrze się bawili po prostu.
Na pewno, na pewno będzie bal. Z mojej strony też chciałbym bardzo podziękować panu dyrektorowi sportowemu Januszowi Dziedzicowi, całemu sztabu szkoleniowemu, piłkarzom, kibicom, społeczności twitterowej, facebookowej, że tworzymy tak liczną grupę i wszyscy razem tworzymy ten Ł K S, który mamy nadzieję, że na dłużej zagości w Ekstraklasie. Większość żyje już w, w tym przekonaniu pewnie. Także mega sezon, wielkie dzięki i myślę, że do, do usłyszenia jeszcze po meczu z Odrą Opole, gdzie będziemy gościć Janusza Dziedzica. Także to też będzie bardzo fajny pokój i słyszymy się w Ekstraklasie.
Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Również dziękuję bardzo i do usłyszenia.